Jaka choroba psychiczna Ci grozi? Bardzo to jest straszne, ale niestety w tym momencie na świecie jest coraz więcej chorób psychicznych, więc trzeba to sprawdzić. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Zaczynamy, wybieramy. Depresja, stany lękowe, nerwica. No niestety to jest też poważna choroba. I agresja w tym też się pokazuje. Narcyzm, emocjonalna huśtawka, choroba dwubiegunowa, no i tu najgorzej schizofrenia. Także kochani, wszyscy jesteśmy narażeni, ale pamiętajcie, że przecież są oczyszczenia energetyczno-duchowe u mnie, ale też można zapisać się na wizytę do psychiatry albo psychologa. Do usłyszenia.